Piąta niedziela Wielkiego Postu, kochani, to zwykle początek naszych parafialnych rekolekcji, ale w tym roku rekolekcji nie było i nie będzie. Rekolekcji, które zawsze jako cel główny mają, by przygotować nas na święta, na dobre przeżycie Paschy. Dlatego dzisiaj w Niedzielę Palmową nie rozpoczynamy rekolekcji, ale przygotowanie do Wielkiej Środy. Przez te kilka dni Słowo chcemy łamać, by nam pomagało przeżywać ten czas. Słowo, które, jak mówił Jan Paweł II, jest od Boga na dziś i dla mnie. Od Boga to znaczy, że przed chwilą to, co było tutaj czytane, to sam Bóg mówił do nas, nie kto inny. Na dziś to znaczy na ten czas, który przeżywamy niełatwy, pandemii, tego wszystkiego, co dotyka całego świata, to są realia nasze. I dla mnie. To znaczy, może w sercu kogoś jest zadziwienie, że odkrywasz, na co cię stać w relacji do siebie, do drugiego człowieka, do Boga. Ten czas odkrywa nasze serce. I oto zobaczcie, słuchamy słów dzisiejszej Ewangelii i co widzimy jako ludzie? Porażka za porażką, totalny bezsens i beznadzieja. Widzimy jakiegoś skazańca, który jak idzie na Górę Oliwną, to mówi: wszyscy mnie opuszczą. Tak jakby mówił, 3 lata nauki cudów na darmo. Kiedy jest na Górze Oliwnej i modli się do Boga, to uczniowie śpią. Judasz przychodzi i zdradza go i wszyscy uczniowie uciekają. Kiedy staje przed Sanhedrynem, ci, którzy znają Słowo, znają Pisma, wiedzą, że w Jezusie to Słowo się wypełnia, mówią: zbluźnił. Piotr się 3 razy zapiera. Judasz popełnia samobójstwo. Przed Piłatem wybierają Barabasza, zabójcę, a Jezusowi mówią, żeby szedł na śmierć. Żołnierze go cierniem koronują, biczują, plują na niego, zrywają szaty, poniżają straszliwie. Na krzyżu, kiedy już umiera, drwią i szydzą wszyscy.
I oddał ducha, jak słyszeliśmy. A więc widzimy kogoś, kto nie tylko cierpi fizycznie strasznie, ale kto ma rozdarte serce, jest cierpiętnikiem. Wszystko na marne, nic się nie udało. Ale czy tak jest na pewno? Zapytajmy głównego bohatera, Jezusa Chrystusa. Jak On przeżywał ostatnie chwile swojego życia? Bo rodzi się pewna wątpliwość w tym naszym spojrzeniu. W Ogrójcu powiedział Judaszowi, przyjacielu, po coś przyszedł? Spokojnym, serdecznym głosem. Piotrowi powiedział, schowaj miecz swój na miejsce. Pod krzyżem, kiedy oddawał ostatnie tchnienie, powiedział Maryi, niewiasto, oto syn twój, oto matka twoja. I kiedy modlił się na krzyżu psalmem 22, to na koniec wypowiadał słowo tatusiu, tu są twoje ręce, tu nie ma pomyłki. Otóż kluczem, żeby zobaczyć, w jakim duchu i nastawieniu przeżywał Jezus ostatnie chwile swojego życia, jest ostatnia wieczerza. I nie myślmy, kochani, że ostatnia wieczerza to był jeden wielki smutek, zawodzenie i płacz. Zobaczcie, idę na mękę z żalu, muszę się z wami pożegnać, ostatnie słowo. Otóż okazuje się, jak czytamy Ewangelię, że Jezus podczas ostatniej wieczerzy błogosławił Boga. Składał dziękczynienie, razem z apostołami śpiewał hymny. Dlaczego? Otóż sprawował tę ostatnią wieczerzę, pierwszą chrześcijańską Eucharystię, najpierw jako paschę żydowską, bo był Żydem. A czym była pascha żydowska, którą Żydzi świętowali całą noc? Była świętem, była dziękczynieniem, była uwielbieniem, była proklamowaniem czego? Wielkich dzieł Boga. Boga, który łamał jarzmo niewoli egipskiej. Boga, który przeprowadzał przez Morze Czerwone, który przeprowadzał przez pustynię. Boga, którego miłość była potężniejsza od śmierci. Co więcej, w passze żydowskiej, którą przeżywał Jezus ze swoimi apostołami, oni wierzyli, że te wydarzenia się uobecniają.
Że jest z nimi ten sam Bóg, który łamie wszelkie niewole i wszelkie śmierci. Rozumiecie? Już łatwo było Jezusowi powiedzieć: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest moja krew. Bo w tym powiedział: ja jestem wypełnieniem ostatecznym słowa. Ja dokonuję ostatecznej paschy, zwycięstwa. I dlatego ruszał z wieczernika w blasku Bożej miłości, w promieniach Bożego światła. Cierpiał fizycznie straszliwie, ale wiedział, że się pełni wola Boża. Miał Ducha Świętego, bo wiedział, że dokonuje się dzieło zbawienia, że dokonuje się Pascha, zwycięstwo nad grzechem, śmiercią i szatanem. Kochani, taka jest ta Eucharystia. Taka sama. Jest ten sam Chrystus, przechodzący z mocą, zwycięzca grzechu i śmierci, szatana, którego miłości nie jest w stanie przesłonić żadna ciemność. I dlaczego to jest ważne? Ano, bo jesteśmy smutni, prawda? Kiedyś to w Niedzielę Palmową nas było, a teraz? Pozamykani w domach, nie wiadomo jak z tą pandemią. Pokazuje się, że ludzi więcej choruje, więcej umiera. Święta będą smutne. Tak patrzymy? Pewnie tak. Ale myślisz, że w tym pokoleniu i w tym wydarzeniu, którego też nie rozumiem, z którym też się nie zgadzam i dialoguję z Bogiem, myślicie, że Jezus jest słaby? Że cały Kościół się modli i wydaje się, że żadnych owoców? Otóż, kochani, to jest ten sam Jezus, zwycięzca nad grzechem i śmiercią, Pan potężny, którego nie jest w stanie ogarnąć żadna ciemność. Tego można doświadczyć wiarą. I dlatego jest ważne, kochani, żeby wejść w to przygotowanie i zapraszam was na wysłuchanie trzech słów, takie trzy etapy serca, bo idzie o jedną rzecz. Czy rzeczywiście jest prawdziwe słowo, które Kościół nosi w swoim sercu, że Chrystus zmartwychwstał i żyje? Zmartwychwstał i żyje. Że w tym pokoleniu, w tej sytuacji, którą przeżywamy, jest ten sam potężny Pan, który pokonuje każdą śmierć.
I do tego prowadzi pewna droga, bardzo nam potrzebna, bo Pan objawi swoją moc. Już tej Eucharystii ją objawia, ale w liturgii Kościoła wielkie triduum paschalne z tą Wigilią paschalną, kiedy rozrega się radosne. Więc zapraszam w poniedziałek o 18:00, we wtorek o 18:00 i w Wielką Środę o 18:00, by wysłuchać trzech słów, trzech etapów życia, które może komuś odsłonią tę prawdę, która jest fundamentalna w życiu Kościoła. Bez niej nie ma Kościoła, że Chrystus zmartwychwstał i żyje.